Witajcie, tutaj Sunny Pete, witam w drugim odcinku mojego testowania. Dzisiaj zabierzemy się za kolejny sos, który miał być robiony razem ze Sweet Bonnet na live. Na tym live zdążyłem go tylko i wyłącznie powąchać, więc w sumie testu jako takiego jeszcze nie było. Jest to Bee Sting Honey and Habanero Pepper Sauce. Prezentuje się on w ten sposób. Jest to sosik firmy Half Moon Bay Company, która jest znana też z sosów Iguana, które też niejednokrotnie na wyzwaniach ostrości się pojawiały. Jak chodzi o jego konsystencję, taki dosyć lejący się, ale wygląda, jakby miał konsystencję takiego syropu, wręcz takiego słodkiego syropu. No, jest w sumie tutaj miód w nazwie. W składzie właśnie jest ten miód 21%, jest syrop kukurydziany na pierwszym miejscu, marchewki, cukier trzcinowy, no i różne tutaj inne ciekawe rzeczy, ale nie będę się w to za bardzo rozczytywał. Za ostrość tutaj odpowiadają habanero, papryczki habanero 2,7%, papryczki cayenne. Sos mamy oczywiście tutaj dzięki papieżowi ostrości, za co bardzo dziękuję. I czego się właściwie tutaj spodziewać? No, podobnie jak poprzednio testowany Sweet Bonnet, jest to sos, który raczej będzie kładł nacisk na smak, na słodycz. No to zabieram się za wąchanie. No tak go wącham, wącham i próbuję coś z tego wydobyć. Nie umiem się tutaj wypowiedzieć na temat tego zapachu za bardzo. Kojarzy mi się z octem właśnie, taki octowy, ale nie jest to taki standardowy zapach takiego typowego ostrego specyfiku. Tu coś jeszcze jest. Mi się wydaje, że tak jakby lekka nuta słodyczy chyba to jest. Takie owoce wręcz takie, których dorzucono jeszcze dodatkowo dużą ilość cukru. Takie skojarzenia chyba najbardziej konkretne, na jakie teraz mnie stać. Ale to ja mówię, to jest tylko to, o czym mówię teraz, to jest zupełne, totalne tło. No to zabieram się za test. Mogę teraz powiedzieć, że nośnikiem będzie dzisiaj moim Meksykaner z Żabki. A potem, żeby odpowiednio to wszystko ocenić, wiadomo, test bezpośrednio z łyżeczki do ust. Zostańcie ze mną, za chwileczkę ruszamy z testem. Dobra, to już jestem tutaj z podgrzanym w mikrofali, a jak żeby inaczej, Meksykanerem. Trochę go tutaj muszę naruszyć. A nie no, konsystencja ma typowo, jakby się miód rozlewało. No wygląda to, jakby miód się rozlewało, naprawdę. Pełna łycha. No wizualnie to się kojarzy z miodem. Miód trochę bardziej się ciągnie faktycznie, ale bardzo mi się to kojarzy z miodem. Jem.
Sam ten meksykaner mi się wydaje mało wyrazisty w smaku. Czuć takie trochę kwasek, ale to jest kwasek od tych papryczek, które są w meksykanerze zawarte. I nieco pikantności też czuć. Ale teraz też nie wiem, czy to nie od tych papryczek w tym meksykanerze. I to chyba ja czuję bardziej jego pikantność, mam wrażenie, niż tego sosu. A smakowo to ja nie mam pojęcia, czy on coś daje od siebie. Chyba nie. W każdym razie nie czuję jakichś akcentów słodyczy chyba? Znaczy słodycz jakąś czuję minimalnie naprawdę, ale... I to raczej ona może być zasługą w sumie tego sosu, bo wątpię, żeby meksykaner tak smakował. Ale też mogę się zupełnie mylić. No, akurat tutaj taki wybrałem. Taki miałem pod ręką nośnik, który, no widać, z tym sosem za bardzo się nie sprawdza, bo stawia o wiele więcej pytań i wątpliwości, niż można byłoby zakładać, ale od tego właśnie jest test z łyżki. Zaraz zobaczymy. Czas na łychę, bez tutaj przerwy jakiejkolwiek, myślę, nie ma sensu. Bo na języku odczuwam jedynie jakąś mikroskopijną pikantność teraz. Myślę, że nie powinna ona w żadnym stopniu zaburzyć odczuć. Pełna łycha, proszę bardzo, lecimy. Co to jest? <coughs> Wow. Dajcie mi chwilę, bo ja nie wiem, co opisać. Nie wiem, jak to opisać, ale to jest... No to nie jest przyjemne. To jest dziwne, nawet bym powiedział, że tylko takie obrzydliwe. Też przez konsystencję tego sosu. To takie... Dziwne i niedobre. Na razie tyle mogę powiedzieć. Jak widzicie, nic się nie dzieje. Odczuwam, jak chodzi o ostrość, takie lekkie gorąco <clears throat> w gardle. I to tyle. W trakcie jedzenia coś czułem na języku, w sumie podobną moc do tego, jak przy jedzeniu burgera, więc chyba to jednak on dawał tą moc. Jakby coś z lekarstwa nawet w sobie miał. Słodyczy to ja chyba tu nie czuję w ogóle żadnej, nic miodowego. Słuchajcie, no, to było paskudne, ale dla dobra tutaj, no żeby coś konkretniejszego powiedzieć, o to chodzi, żeby to zrecenzować, a ja naprawdę na razie mówię same rzeczy, które no nie potrafię wydobyć jakiegoś konkretu z tych moich wrażeń, więc no niestety muszę się poświęcić. A to, wierzcie mi, nie jest to przyjemne, naprawdę.
Jezu. Najpierw takie jakieś dziwne akcenty w smaku na samym starcie, takie jakby słono-słodkie nawet bym to określił. Mega dziwne. Nieprzyjemne. Przy tej konsystencji to w ogóle tak by się nie wiem co piło. Jakby się piło jakiś dziwny, mega popieprzony drink. A już się przełknie, to pozostawia też taki posmak takiego jakiegoś jakby coś lekko owocowego, ale takiego kwaskowo-owocowego, ale nie, to też nie do końca to. Wiecie co, powiem tyle. Bardzo dziwny, smakowo odrzucający raczej. Tak, idzie to przełknąć, jak widzicie, jakoś za bardzo się w sumie aż tak nie krzywię mega, bo smak no nie jest w żadnym wypadku dobry, ale jadłem o wiele gorsze sosy, ale najbardziej nieprzyjemne wrażenia myślę też tutaj dokłada ta konsystencja, bo to naprawdę jakby się piło jakąś dziwną naprawdę zawiesinę zmiksowaną z jakichś naprawdę dosyć losowych składników. Mówię, jakiś dziwny drink gęsty. Więc myślę, że trzeba teraz przejść już do takiego konkretnego podsumowania. Zapach 3, smak 2, ostrość 1. Jak widzicie, wszystko spada. Zapach 3, no bo w sumie przyjemność wąchania była taka jak taka standardowa, jakiegoś standardowego w sumie ostrego specyfiku. Na to samo wychodziło. Smak 2. Czy to nie jest jakieś bardzo krzywdzące? Nie, moim zdaniem nie, bo tutaj dużo też ta konsystencja miała wpływ na odbiór smaku. Jedynka, no nie mogło być inaczej. Pewnie jesteście ciekawi bardzo, ile SHU. Chciałem się wstrzymać od wydawania SHU przy nim, bo szczerze sam miałem z tym problem bardzo teraz i nie chcę głośno mówić, ale jako że to wszystko jest teraz już nieoficjalne i w sumie nie jest to wprowadzane w żaden ranking i od razu zaznaczam, że jest to moja bardzo prywatna ocena, to powiem tak, no słuchajcie, 500 SHU. Porównywałem z innymi sosami w tej mocy, w sensie patrząc na ranking, przypominając sobie na tyle, nie mogę sobie przypomnieć ile i jak smakowały dane sosy mniej więcej z tego przedziału, lecąc od samego spodu rankingu. No i zatrzymałem się gdzieś w tym przedziale, jak zacząłem docierać gdzieś do 1000 SHU, 1500, to już zacząłem stwierdzać, nie, to jest już myślałem o tym, o takiej ocenie 1000 może nawet, ale nie, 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 nie. No jestem na nie, żeby z tradycji stało się zadość znanej Wam oczywiście z tych innych filmów, to no kciuk w dół, no ale jak to z sosami od papieża ostrości bywa, w Polsce nie jest dostępny. Dobrze, słuchajcie, więc nie trzymam was już dłużej, z Wami się widzę na kolejnych filmach. See ya!